He always finds new ways to humor himself.
Witam bardzo serdecznie, moi mili.
I'll keep that in mind.
Z tej strony Ngelo Querro.
And hold by
You smell that, Ceolbert? The stink of jealousy, of our budding friendship, I
Szybka podróż do tej mapy został dodany nowy punkt. Bla bla bla, szybkiej podróży, wiadomo. E, no więc dokończmy z tej strony Ngelo Querro w kolejnym odcinku gry Assassin's Creed Valhalla.
What is Ceolwulf's son doing in Breton at all?
It's Ceolwulf's way of proving his loyalty. And there's no safer place for a traitor and his son in the middle of a pack of Danes.
Safe from who? You and Ivar seem to have brought this shire to hell.
Fyrds are with us, the common folk. But Burgred still has his soldiers all over Mercia. They're devoted to him, and they'll die defending him.
No, generalnie sobie automatyczne namierzanie ścieżki wybrałem.
Your voice, Eivor. You sound different than the brothers.
Good ear, Lord. Most in England cannot tell the difference. Not all Danes are Danes.
From where do you come, if I may ask?
North of the Danelands, a place called Fornburg, in Norway.
I didn't know there was land north of there. What are the people like?
You ever see a herd of sheep follow each other off the edge of a cliff? They're like that. The ones who remained, anyway.
Couldn't have said it better myself.
Jak daleko jest ten cel? Uuu, tysiąc trzysta metrów.
Was it a mass exodus from Norway, then?
It was. Norway is now the province of a young king, Harald by name, a boy wise beyond his years.
Are you not angry that he has displaced you and so many others?
I was, for a time. But our weeks at sea have softened my brow fire. If I am honest, I realize I quite admire King Harald, by words and by weapons both. He has pacified the country I call home. For the first time in any man's memory, or any skald's song, Norway has one king. Just one. And that is quite a feat.
That is impressive, truly. England is half the size of Norway, and yet we have four kings for our four kingdoms.
You see? How could I not be impressed? No, Harald is a good man with grand ideas. I can see that now.
I am only six years his junior and have yet to see my first battle. I cannot imagine the skill and cunning he has.
Your first battle is coming, young Ceolbert. From this day on, you may see rapid progress.
I'm not sure I want so swift a rise.
<laughs> A my sobie dreptamy powolutku do przodu.
In truth, Ceolbert, it is my father who bears the heaviest weight of my anger, not King Harald. My father gifted my birthright to Harald without my consent or knowledge.
As easily as if he might hand over a barrel of meat. It was not merely a deception, it was a betrayal of trust, the prick of which still stings me.
Be it a blessing or a curse, family is always first.
A good line, boy. Were you not an Atheling, I would hire you as my skald.
Skald. It sounds something like Scop, our court poets. Is that what you mean?
Right again.
Fascinating. The harmony between our words and yours is quite something, as if we were distant cousins, separated by an ocean of time as well as space.
<laughs> I like the thought of that. I do.
O, młodzieniec ma filozoficzny umysł. A my w międzyczasie o zachodzie słońca biegniemy do Tamworth. Piękne lasy. Piernicze ci się pod konie, pod kopyta wrąbali. To ci agenci. To jest ta nieszczęsna osada, co ją szturmowałem sam? Czy to jest ta osada? Chyba tak.
Guards here are vigilant.
Hm. Czyli mamy powtórkę z rozrywki. No ładuj.
Look at these pagan rats. Ravenous, unseemly beasts teeming over holy ground.
Have a care, Lord. These pagan rats outnumber us.
I can see that, fool. What do we do about them?
I advise we strongly consider their demands, Lord. We won't survive a fight.
Is that you, Leofrith? How quickly you recover! I'm beginning to wonder if it is a man or a god beneath all that armor.
A man of God stands before you, Ivar, proud and resolute.
That's Burgred's war thane. Killed a dozen of our men in an ambush along the River Trent. It was Ivar's axe that stopped him.
That is a poor description of a perfect thirty-yard toss.
<laughs>
Enough jawing, heathens! Speak your peace!
We've come for your crown, Lord.
With or without your head attached.
I admire your ambition, pagan, but what you ask is impossible. No Dane ever has or ever will occupy Mercia's sacred throne.
Hmm. Co powiesz na Wikinga? Dobrze, że mamy Ceolwulfa.
Not to worry. We have a Mercian of our own.
Ceolwulf, you mean? Ha! When I've done with you lot, I'll execute that foolish Thane for treason.
My king, may I suggest a more measured approach to this?
I grow weary of this palaver. You have trampled our lands, toppled our monuments. We've given you silver, fed your people. And yet in spite of all this, your encroachment on my kingdom continues. No more! We will die defending what is ours, whatsoever the cost. If you want my crown, Ubba Ragnarsson, you must pry it from the hands of my bloodless corpse. Man the walls!
Back to the camp.
No to...
Round up the men. We're taking Tamworth tonight!
No to co ja mogę powiedzieć?
Eivor, tell the captain we're ready to march.
Będę szturmować drugi raz to samo miejsce chyba.
Ivar and I will round up the men. Do you know your way around a battering ram?
I've seen them in action.
I want you at the helm of ours. You're strong and agile.
I'll be there.
As will I.
Dobra, ale obóz mamy tam. Pozwolę sobie tylko zrzucić okiem na mapę. A tutaj jest świat. No przecież, że to jest tutaj. Ach, masakra, ja to mam szczęście do takich rzeczy, naprawdę. Skubany mi znów pod konia wlazł, no. Dobra, nie będziemy grać w kości.
Who are you?
Co cię to obchodzi? <laughs>
I'm with the Ragnarssons. It's time to roll out the battering ram.
Burgred wanted to fight. Now we'll give him one. Are you ready to march now?
Let's go. It's time to capture a kingdom.
What are we going to do about him?
Ceolbert, something wrong?
I know these men, Eivor. I've supped with them. Not two weeks ago, Leofrith showed me how to wield a greatsword. He's a friend.
Friendships end, often at the point of a spear.
It cannot be that cold. Least of all with Leofrith. He is only following orders.
When the march begins, find an empty tent and stay there.
Do not think me a coward. I am not afraid of war. I do not want to kill my friends.
There's no other way. Fight or hide. It's up to you.
Hmm. Ale powiem szczerze, że młodzieniec mówi bardzo mądrze. Przypuszczam, że no też nie chciałbym zabijać kogoś, z kim mam dobry kontakt, a robić to tylko i wyłącznie ze względu na to, że tak naprawdę różnią nas poglądy i kwestie polityczne sprawiły, że dzieje się jak się dzieje. No to bierzemy się za oblężenie. Te właściwe już. Forteca w Tamworth. Gotowi?
Destroy the gate!
Slaughter the soldiers! Leave the king!
Aha, fajnie, że mogę przez niego przenikać.
Eat this! God damn you!
Pięknie. Wow, ale przeleciał. Skąd oni się tu biorą?
Uuu, niewiele brakowało. Dobra, powiem tak, że trzeba sforsować pierwszą bramę. Ale dobra, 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 gdybym od drugiej strony wskoczył. Albo raczej tędy. Ci się męczą z taranem.
Gates down! Push through! Push through!
Dobra.
Burn the houses to cinders! Leave them no place to hide!
Bez sensu jest generalnie z nimi walczyć na takiej stopie. W taki sposób ich lać, bo
We must destroy that barricade!
pierniczy, naprawdę. O. No, tu trochę przesadziłem. Szczerze powiedziawszy. Dobra, trzeba się wspiąć na górę i od drugiej strony otworzyć przejście. Jedyna słuszna rzecz. A, nie żyjesz, dobra.
I'll stage your welcome. Cut down the marksmen and elite, or they'll thin us out one by one.
Coraz bliżej jesteśmy. Mamy tutaj jakieś zapasy żarcia chyba.
Feeds this land, and it is we Norse who march all over it.
Tak jest.
Look for the I'll find you, you little rat!
Zgładzone cele dwa, które są u góry.
Do you hear me?
Na to będzie wyglądać. No i w końcu tutaj dotarłem.
Put up a fight!
Tak się chcesz bawić? Zaraz się zabawimy.
Your time's up, kid! Too easy!
No, jakoś tak nie wyszło mi to za bardzo. Wow. Musiało boleć. Gdzie ten drugi jest? Pięknie. Wychodzi na to, że forteca jest zdobyta. Szturm zakończony. Forteca w Tamworth. Nie trwało to co prawda za długo, ale to wszystko ze względu na to, że już wiem, jak się z tym obchodzi, bo już tu przecież wcześniej przybyłem.
It's over, Burgred! Lay down your weapons and surrender!
Nie ma takiej zasadzki przypadkiem? <clears throat> Jakoś tak pusto tutaj.
Take three men and search the rear. Look around. See what you can find. I'll send for Ceolwulf. Tell him we found a throne.
Ah.
Jesteś teraz mile widzianym gościem w Tamworth.
Hmm? But I did notice we were short one atheling. Where was the son of our king?
Ceolbert was around, but maybe you missed him.
Your lies are just like you, Eivor. Big and bold.
Co my tu mamy?
Królewska kronika do potężnego króla. Umowa stoi, o ile tylko będziesz jeszcze grzał dupskiem tron Mercji, gdy ten list do ciebie dotrze. Oto co wiem, synowie Ragnara skumali się z jednym z twoich wasali, wołają go Ceolwulf. Wspólnie zamierzają cię obalić i jego właśnie koronować na twoje miejsce. Do braci dołączył wiking imieniem Sigurd, który zawarł z nimi przymierze. Wkrótce na ciebie uderzą, szykuj ludzi. Co zaś się tyczy twoich sekretów, to są one bezpieczne, ale będziesz musiał sięgnąć głębiej do kieszeni, jeśli chcesz, aby tak pozostało. Czekam na twojej odpowiedzi, ale tym razem przyślij jakiegoś gładszego posłańca.
Hmm. Chronicle of payments made. Like a ledger. There's a symbol here. A clan emblem, maybe. The brothers should see this.
Hmm. Dobra, wejdźmy na górę. No, skrzynia jeszcze tutaj jest na dole. Przeoczyłem. Runa pancerza. Ruda żelaza. Skakuj tu na górę, może coś tutaj jeszcze na poddaszu będzie. <clears throat> Nic się jakoś specjalnie nie podświetla. Tam na drugiej stronie coś jest niby. I tutaj przy okazji zapasy ży- życia akurat, czy tam prowiantu mam spore, więc się nie muszę tym martwić. Dobra. <clears throat>
Ivar, I found a letter. There's a symbol here.
A.
Your men have any luck?
Nothing. You?
This. Do you know that symbol?
Tonna's sigil. It seems she's been dealing with Burgred as well. The wretch.
She was the mercenary barking at you in Repton, yes? She's playing both sides of this war.
She could have told him anything. Sold him secrets about me, about Repton, our plans.
Why bother with all this pageantry? Fashion a new crown and stick it on your melon. There you have it, you're the new king.
That is not how it works. Not in Mercia.
Hmm.
We are wasting time. Tonna is our only lead. We talk to her. Find out what she knows.
I would sooner launch my face into my axe than face her.
That might improve her impression of you.
We have the same father, Eivor, but his mother was a sow.
Meet us at Tonna's camp when you're finished here. And bring your patience.
And your axe!
Eivor, a word, if you would.
Go, I'll catch up.
I will join the brothers, Eivor. Meet us at Tonna's.
My son told me what happened earlier, with Ivar pressuring him to fight. He said you intervened.
You would be mourning your son if I hadn't. <laughs> He's not a fighter.
No, but he should be. By trial or by training.
He'll come around in time. But keep him from Ivar if you can. He's the furthest thing from a mentor.
Hmm. No nie za dużo sobie pogadali, szczerze powiedziawszy. Zyskaliśmy dwa punkty umiejętności za wykonanie głównego zadania w sumie. Nowe zadanie, układy. Po co mam używać skupienia? Przecież niczego poza koniem to tu nie ma. No na dole sobie ktoś tam chodzi. Hmm, nie wiem, mniejsza z tym. Dobra, generalnie możemy sobie tutaj rozdać punkty. W końcu zasłużyliśmy na nie. I teraz tak. Hmm. W którym kierunku możemy się tu udać? O, to jest pytanie. Odporność na silne ataki. Tutaj zakończyłem moją podróż w tym miejscu. Mamy brutalne powalenie. Tego za bardzo bym nie chciał. Droga niedźwiedzia. Plus do ogłuszenia. Plus do ataku od wręcz i do silnego ataku. Plus otwiera to nowe drzewko.
Strzały wypuszczane kolejno z lekkiego łuku zadają dodatkowe obrażenia. Ja bardziej bym się skłonił w walkę wręcz, żywy stos. A, no to nie, to już ostatnio, jak pamiętam, kiedyś czytałem. Dobra, w każdym bądź razie na razie mamy moc trzydzieści. I myślę, że w tym momencie możemy zakończyć sobie tematyczny odcinek, jakim było właśnie odbicie miasta. A w kolejnym odcinku, jak widać, mamy nowe zadanko, jest nim układ. I będziemy polować na tą swego rodzaju damę, która była w obozie przed natarciem. Czyli kolejny odcinek, zaczynamy, lecimy do Sigurda i zobaczymy, co się dalej wydarzy. Dzięki wielkie za uwagę. Do zobaczyska.